Dzień dobry Państwu. Dzisiaj temat warsztatowy. Na pewno nieraz zdarzyło Wam się próbować odkręcić zapieczone kominki w bębnie bez sukcesu. Co będzie nam potrzebne, żeby wykręcić kominki niewykręcane od trzydziestu lat? Najważniejsza sprawa to kluczyk. Kluczyk dobrej jakości. Ja tutaj posłużę się kluczykiem firmy Great Gun. Kluczykiem zaprojektowanym do wykręcania kominków z Derringerów Great Gun, ale wspaniale współpracującym również z każdym bębnem rewolweru. Trzeba przy wykręcaniu kominków trzeba pamiętać, że w wielu rewolwerach, takich jak Remington tutaj lub Roger Spencer, kominki wkręcone są pod kątem, a więc kluczyk też musi być ustawiony pod pewnym kątem. Jeżeli ten kluczyk zostanie ustawiony równo, to jest bardzo duża szansa, że ześlizgnie nam się z kominka i zniszczy nam się kluczyk lub zniszczy nam się, zaokrągli kominek, w związku z czym będzie go bardzo trudno wykręcić. Drugą potrzebną rzeczą, być może ważniejszą niż kluczyk, jest sprawa unieruchomienia bębna. Bęben jest okrągły, więc bardzo trudno przytrzymać go ręką w ten sposób, by nie obracał nam się w dłoni. Najprostszym sposobem jest użycie dwóch prętów. Ja wziąłem tutaj dwa wiertła jedenaście milimetrów, wkręciłem w imadło i na taki, na taki zaimprowizowany statyw czy uchwyt nakładamy bęben. On nam się, skręcamy oczywiście mocno te wiertła, on nam w żaden sposób nie drgnie, nie poruszy się. Tutaj e, bęben przysłany przez klienta, rewolwer z lat siedemdziesiątych, kominki nigdy nie odkręcane, e, zwykłym kluczykiem i, i w ręku nie da absolutnie ruszyć się tych kominków. Spróbujmy, czy uda nam się zrobić to w naszym statywie.
Rozwiązaniem podobnym do prętów zastosowanych przeze mnie jest płytka do odkręcania bębna firmy T D C. To aluminiowa płytka z dwoma pinami, którą można umocować w fimadle. Można oczywiście po nawierceniu otworów przymocować ją na stole warsztatowym i w ten sposób bardzo prosto również możemy umocować bęben. Szeroko znanym sposobem na zapiekające się kominki jest zasmarowywanie gwintów smarem miedzianym lub jakimkolwiek innym smarem. E, oczywiście ten sposób jest skuteczny, ale niesie ze sobą ryzyko tego, że mm, dłużej przechowywany proch w komorach, bęben dłużej załadowany, e, potrafi niestety zatłuścić się lub zwilżyć od tego smaru. Ja preferuję inny, prosty sposób, to znaczy zasmarowanie samych gwintów kominków za pomocą miękkiego ołówka. Taki grafit z ołówka działa podobnie, polepsza poślizg, natomiast nigdy nie zatłuści nam prochu. Drugim prostym patentem, by ułatwić odkręcanie kominków, jest zmiękczenie nagaru, czyli wystarczy taki bęben wrzucić na pięć minut do ciepłej, do, do letniej wody. Ten nagar się zmiękcza i te kominki też jest łatwiej odkręcić. Dziękuję Państwu za uwagę. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału. Mam nadzieję, że pomogłem w rozwiązywaniu tego pospolitego problemu. Dziękuję bardzo. Do widzenia.